I już jest godzina, która po dwudziestej,
A, nie, po dziewiętnastej.
po dziewiętnastej przed ósmą gdzieś, przed dwudziestą.
<laughs> Taki ładny księżyc regali.
I tak ładnie sobie stoimy, mam nadzieję, że będzie wszystko spoko. Z Park for Night aplikacji tutaj wygrzebałem, że, że jest parking po sezonie, po sezonie za free. I tutaj właśnie sobie stoimy. Księżyc, Skoda pod latarnią. Tutaj kamper na polskich blachach.
Bośnia i Hercegowina.
Tak, myśleliśmy, że tutaj jest szlaban i się płaci.
Bo...
A, i owszem, płaci się, ale w tej chwili jest za free tutaj nam.
Zatworene.
Tak, że parking jest zatworony, <laughs> czyli jest wolny, można tutaj wjechać. Miasteczko wydaje się bardzo ładne. Bulwar palmowy, ale jest troszeczkę turystów.
Noc jest. Jest.
Od razu przyskoczył do nas pan jakiś, czy, czy nie chcemy apartmani. <laughs>
My mamy w Skodzie apartament.
A nie wiedział, że mamy kampera <laughs> przerobionego <laughs> ze Skody na kampera. No. I wstał dzień następny. Stoimy sobie tutaj, tak jak przyjechaliśmy wieczorem.
No. Idziemy teraz sobie obejrzeć miasteczko.
Takie potężne góry, to po prostu niewyobrażalne. Z tego morza się tak wznoszą. No, ładnie na Makarskiej Rivierze.
Goła pupa.
Tak. Jakaś Wenus czy coś. Tutaj cały czas tym deptakiem można iść wzdłuż morza. Praktycznie to chyba kilometrami.
Już dużo, że zeszliśmy i końca nie ma.
Tak, zeszliśmy, końca nie widać.
Pod górkę, z gór.
No a tu takie urocze miejsce. No, przy hotelu.
Ale tak pusty.
Ale deptak pusty, tak. Nie, praktycznie bardzo mało turystów tutaj. Tam na prywatnych kwaterach w samym centrum, to tam jest trochę turystów.
Ale plaże są ładne tam.
A tu przy tym hotelu, tak, a plaże, no tak, nawiezione drobnym żwirkiem, takim gładkim, otoczakami.
Drobniutki, kamyczki takie drobniutkie.
Jeszcze parę obrazków z tej miejscowości. Reset. Jesteśmy w Makarskiej. Samochodzik tam za, za tym łukiem na parkingu. Yy, na parkomat. siedem kun od razu mówię za godzinę. Mm. No a Agnieszka dzisiaj w sukience.
To niedziela jest, tak.
<laughs>
Gdzie tam ten twój święty Jury?
Swety Jurek gdzieś tam jest. Dokładnie nie wiem gdzie. <laughs> Tam gdzieś. No tam, tam nie widać. Gdzieś tam. No nie wybierzemy się, jednak nie będziemy szarpać samochodu tam aż na Swety Jurę. Tam jest to tam punkt widokowy, taki zrobiony nowość.
Przez szklone dno.
Tak, ze szklanym, ze szklaną podłogą, tak, w pół, w podkowę taki.
Podłoga.
No ale może kiedyś innym pojazdem. Najlepiej tam jest motocyklem wjeżdżać albo kładem. No ale Makarska jest bardzo senna przy tej niedzieli.
No co można powiedzieć na pierwszy rzut oka? Palmy grube, fajne. No robią wrażenie. Długa taka
To poprzednie miasteczko to po, po, po co? Po, po górach?
Podgorie, czy Podgora?
Podgora. Podobie.
Podobie, tak. No może tu jest trochę przestronniej.
Tak, to jest jakiś jakby większy, szerszy deptak, tam jest tak bardziej kameralnie, takie mniejsze.
No, no, no właśnie. I tutaj jakieś statki większe cumują. Ale generalnie i to wyjście z portu takie za falochronem to małe.
No tam może sobie przejdziemy, bo tak mamy czas.
No, jakiś tutaj statek, żaglowiec, pewnie wycieczkowy. Nawet dwa. A domki stare przeplatają się z nowszymi. Te niektóre bardzo stare. Kalipso. A, wycieczkowiec. Pan zbiera już na wycieczki. Nie, no jest ładnie, Agnieszka, no jest pięknie, no.
A gdzie to pan i pani idą?
Idą sobie z jakąś torbą na kółkach.
Czym to Makarska dwa tysiące sześć. Godzina turizmu. Godzina Rok.
Godina to jest rok, więc chyba sto lat turystyki.
A rok. Tak.
No, po angielsku sto, no, hundred years of tourism. Tak. Turyści to są. <laughs>
No, turyści. Mają wyświechtane co? Jak Julia, to. <laughs>
No to zrobię ci zdjęcie.